Muszę Wam się do czegoś przyznać. Czasami jak sobie siedzę przy kompach i dłubię jakieś rzeczy, to w mojej głowie budzą się takie niepokojące głosy, które mówią mi rzeczy w stylu:
A ciekawe, co by się stało, jakbyś odłączył teraz dysk systemowy, albo nie masz psychy wypiąć teraz pamięci RAM.
Jeżeli Wam głosy w głowie mówiły kiedyś coś podobnego, to dzisiaj to zrobimy i pokażę Wam, jak to wygląda. Po to, żebyście Wy nie robili tego na swoim sprzęcie. Bo serio, to jest ryzykowne, można sobie uszkodzić hardware, albo możemy zostać też trochę popieszczeni prądem, więc nie polecam robić czegoś takiego i nie róbcie czegoś takiego w domu. Ja to zrobię za Was, żeby zaspokoić Waszą ciekawość, a także powiem Wam o paru ciekawostkach związanych z rzeczami, które można na gorąco wpinać i wypinać z komputera. No jak się już powiedziało A, to trzeba też powiedzieć B. No i myślę, że najwyższa pora wypiąć dysk systemowy. Ale co to? Dalej działa? A, ale nie mogę przesunąć okienka. No właśnie, bo te rzeczy wcale nie są takie oczywiste. Zapraszam. Mamy przygotowany taki dzisiaj setup testowy i naszym obiektem do testów będzie ten oto biedny komputerek. Wartość tego komputera, nie wiem, jakieś trzysta czterysta złotych maksymalnie. Mamy tutaj i piątkę czwartej generacji na płycie Z osiemdziesiąt siedem, mamy G T X sześćset sześćdziesiąt, mamy jakąś kartę Wi-Fi, S S D K, H D D K i mamy napęd jeszcze D V D, V D, V D. Pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, będzie dysk podłączony na SATA. Mamy tutaj naszego twardziela, mamy tutaj go jako dysk D na monitorze, no i możemy sobie po prostu odpiąć kabel SATA. Cyk, dysk zniknął. Wpinamy kabel SATA. Dysk się pojawił. I oczywiście tak nie powinniśmy na chama odłączać nagle dysku podczas pracy komputera. Dlaczego, to powiemy sobie za chwilę. Ale samo SATA jako standard wspiera coś takiego jak hot plug, czyli możemy sobie to wymieniać w locie. I w sumie daleko przykładów nie trzeba szukać, bo jeżeli ktoś z Was ma na przykład NASa u siebie w domu, no to często te zatoki, które są w tych takich domowych serwerkach, pozwalają na to, żeby podczas jego pracy wypinać i wpinać dyski. Przy czym ta funkcja tego hot plugu w większości komputerach standardowo jest wyłączona i trzeba ją sobie włączyć w BIOSie. Możemy to sobie powłączać na każdym z portów, no i teoretycznie wtedy nasz dysk będzie hot plug, czyli możemy go podpiąć i odłączyć w locie. To odpalmy z H D D K jakąś grę, na przykład San Andreas, i zobaczymy, co się stanie, jak w trakcie gry odepniemy taki dysk. Gdy mamy faktycznie G T A San Andreas, y, załączone z naszego dysku H D D i gdybyśmy chcieli sobie przejść teraz do Windowsa i gdy będziemy chcieli zrobić bezpieczne <laughs> odłączanie naszego dysku H D D, to zobaczymy, że dostaniemy komunikat, że to urządzenie jest obecnie używane i nie możemy go sobie od tak bezpiecznie odłączyć od naszego systemu. No i właśnie taki mechanizm jest stosowany w Windowsie po to, żeby tego nie robić. Oczywiście gdy wypniemy dysk fizycznie, no to Windows nie jest w stanie nas powstrzymać. Oh shit, here we go again. No i zobaczcie, mamy nasze G T A San Andreas. No i co się stanie, gdy odepniemy teraz nagle dysk?
Hmm. Szczerze mówiąc, myślałem, że trochę dłużej to potrwa. Myślałem, że San Andreas nie będzie tak szybko strumieniowało danych, bo niektóre gry mogą zachować się w ten sposób, że jeszcze chwilę będzie się dało pograć. No tutaj, no nie za bardzo. I coś się stanie, jak podłączymy nasz dysk z powrotem? Czy gra się wznowi? No, nie wznowi się, bo już po prostu zostało przerwane wykonywanie programu. Natomiast po podłączeniu, tak, nasz dysk nadal się pojawia w systemie operacyjnym. I dlaczego nie warto robić czegoś takiego? Same operacje odczytu nie są aż tak bardzo istotne w przypadku, gdy nagle odłączymy dysk, ale problem mógłby się pojawić wówczas, gdybyśmy zapisywali jakieś dane, bo wtedy jest ryzyko, że na przykład możemy w pewien sposób uszkodzić system plików. Jasne, Windows ma mechanizmy, które pozwolą nam czasami odratować jakieś utracone pliki, czy naprawić system N T F S, ale może zdarzyć się tak, że akurat niefortunnie tak trafimy, że Windows nie będzie w stanie nam odratować danego pliku, czy nawet całej tablicy partycji, no i będziemy mieli po prostu rozsadzone i stracone wszystkie dane. A teraz z innego dysku będziemy sobie kopiować Need for Speed Most Wanted bezpośrednio na ten dysk H D D. Jak widzicie, jedzie nam tutaj. No i dysk będzie bardzo niezadowolony, gdy go teraz odłączymy. Co to się stało? Lokalizacja jest niedostępna. To trochę tak, jakbyśmy odłączyli dysk. Podłączmy go i zobaczmy, czy Windows będzie coś narzekał na system plików albo na niezapisane dane. Wybierz, co chcesz zrobić z urządzeniem. Otwórz. No, nawet nie wykrzyczał tutaj, że no coś tam jest nie tak z systemem plików. Niby wszystko ok. A dodatkowy dysk? Pff, co będzie, jak odłączymy systemowy? No właśnie. Teoretycznie możemy sobie kliknąć, żeby wysunąć nasz dysk systemowy, ale oczywiście no, nie będzie to możliwe, no bo Windows nas opieprzy, że ej ziomek, przecież ja system tu mam, nie pozwalam ci na to. To bardzo ciekawie, panie Windows, a czy powstrzyma mnie pan przed wyciągnięciem wtyczki? Zobaczymy, ile komputer wytrzyma Rickrolla bez dysku systemowego. Naprawdę? Tak szybko? That's what she said. Zobaczmy, czy <laughs> system wstanie teraz. Hej, działa! I w momencie, gdy mówimy o dodatkowym dysku, jasne, zawsze istnieje ryzyko, że możemy sobie uszkodzić jakieś pliki, zwłaszcza przy zapisie. Natomiast system operacyjny i dysk systemowy to jest dużo bardziej delikatna sprawa. System operacyjny często wykonuje jakieś zapisy na plikach, dużo częściej niż jakiś dodatkowy dysk, na który sobie sporadycznie kopiujemy dane. Więc w przypadku systemu dużo prościej, jeżeli go nagle odłączymy od naszego komputera, będzie uszkodzić tablicę partycji, pliki i tak dalej. No i już potem jest kwestia zapytania, czy akurat trafimy na taki plik, który był bardziej czy mniej istotny i czy Windows da radę po tym wstać. No dobra, dyski to nuda, a co na przykład z urządzeniami P C I Express? Co będzie, jak nagle wyciągniemy kartę sieciową? System się skraszuje? Tu mamy taką piękną kartę Wi-Fi, która jest wpięta na P C I Express. No to robimy...
System się nie skraszował, ok, wyciągniemy ją całkiem. No mamy. Co ciekawe, Windows pokazuje dalej, że mamy połączenie z Wi-Fi. O, teraz już się zaczął płakać, że ping transmit, nie ma, nie, nie ma interneta. Jak popatrzymy sobie w menadżerze urządzeń, to mamy tutaj naszą kartę Wi-Fi i tutaj poniżej mamy coś takiego, że kod to urządzenie nie istnieje. Jak wepniemy z powrotem tą kartę, to zacznie wszystko nagle magicznie działać? Sprawdźmy. No, nadal uważa, że to urządzenie nie istnieje, a jakbyśmy zrobili teraz na przykład wyłącz urządzenie, tak, jakbyśmy je teraz włączyli, dalej uważa, że nie istnieje, że dana operacja nie powiodła się. I tak, nasze urządzenie nie wróciło i nie wróci do systemu operacyjnego, dopóki nie zrobimy restartu. Ale ciekawostką jest to, że sam standard P C I Express przewiduje w swojej specyfikacji coś takiego jak podłączanie w locie urządzenia na P C I Express i jego odłączanie. No to dlaczego to nie zadziałało w takim razie? Trzeba by sobie to było podzielić na dwie kwestie. Mamy kwestię hardware'ową, sprzętową i mamy także kwestię software'ową. Hardware'owa kwestia jest taka, że niektóre płyty główne, które są kierowane do stacji roboczych albo najczęściej płyty serwerowe, faktycznie wspierają funkcję hot plugu P C I Express. Po to na przykład, że jeżeli karta sieciowa by padła z jakiegoś powodu, to możemy po prostu podejść, wpiąć nową i powinno zadziałać. Ale także przecież dyski, które obecnie stosuje się w serwerach, w centrach danych, najczęściej korzystają z protokołu N V M E, który z kolei korzysta z P C I Express. Więc jeżeli P C I Express nie miałoby tego w swojej specyfikacji, to w serwerach nie byłaby możliwość wymiany dysków w locie. Coś, co jest niesamowicie istotne, zwłaszcza przy usługach, które muszą działać dwadzieścia cztery na siedem. Bo te płyty serwerowe często są zbudowane w troszeczkę inny sposób, mają dodatkową kontrolę sygnałów, która jest podprowadzana do złącz P C I Express i dzięki temu mogą sobie z czymś takim poradzić. Z ciekawości sprawdziłem też na płycie z Threadripperem, czy jest taka opcja. W BIOSie było kilka ustawień, które sugerowały możliwość podłączania P C I Express na gorąco, ale mimo różnych prób z konfiguracją tych ustawień nie chciało mi to działać ani z kartą sieciową, ani z dyskiem na P C I Express. No i jest także ta kwestia software'owa. Windows jako system operacyjny również wspiera coś takiego jak hot-plug urządzenia P C I Express. Natomiast trzeba by się było zastanowić, czy na przykład sterownik do tej karty sieciowej, którą właśnie wypięliśmy, wspiera coś takiego jak przeładowanie w locie i wpięcie urządzenia w trakcie. I jak miałbym strzelać, to obstawiam, że sam sterownik tej karty sieciowej wspiera coś takiego jak hot-plug, bo to nie jest jakaś wielka filozofia. Natomiast przez to, że nie wspiera tego nasza płyta główna, no to nie jesteśmy w stanie w locie tego urządzenia dodać do Windowsa. A jak będzie z kartą graficzną? Co się stanie, jak na przykład odłączymy jej nagle zasilanie? Nie róbcie tego w domu, szkoda waszego sprzętu.
Co to? Dalej działa karta graficzna? Halo, przecież kabelek mamy tutaj. Pyk, pyk. Odpięte? Normalnie mogę ruszać ekranem. No to co, wpinamy z powrotem, tak? Klik. Dalej wszystko działa? Jak to możliwe? Ano, tak to możliwe, że karty graficzne pobierają też część zasilania z bezpośrednio slotu P C I Express. Według specyfikacji P C I Express jest w stanie dostarczyć do siedemdziesięciu pięciu watów mocy. No i taka jedno sześciopinowa wtyczka, którą mamy, zgodnie ze specką powinna dostarczyć drugie tyle. Program H W Monitor nawet nam tutaj wyszczególnia, ile jest brane ze slotu, ile jest teoretycznie brane z tego sześciopinowego złącza. No to je odłączmy i zobaczmy, czy coś się zmieni w tym raportowaniu. No i słuchajcie, wygląda na to, że chyba nas sterownik nie robi w bambuko, bo rzeczywiście mamy tutaj zero. Więc dopóki wyświetlamy pulpit, który no nie potrzebuje dużo mocy, to ta karta jeszcze będzie stabilna. Ale jak dowalimy pełny stres test furmarkiem, to nie będzie dobrze. Teraz zobaczymy, że nasza karciocha bierze sto trzydzieści trzy waty i teoretycznie sześćdziesiąt dziewięć nice bierze z tego sześciopinowego wtyku, a bierze gdzieś tak sześćdziesiąt trzy waty ze slotu P C I Express. No i co się teraz stanie, jak wypniemy wtyczkę? Brakło mocy, panie. A co się stanie, jak wypniemy całą kartę graficzną ze slotu? Nie wiem, choć się domyślam. A słuchajcie, nie wiem, czy wspominałem, y, w tym filmie, ale nie róbcie tego w domu. O, cholera, wpadła do backroomsów śrubka. Przyznaję, byłoby dość zabawnie, jakbym wyciągnął kartę graficzną i dalej byśmy mieli obraz, co nie? Kto by się spodziewał? Włożymy ją z powrotem? Czy ona zadziała? Um, raczej nie. Obraz nie wrócił. To trochę tak, jakby karty graficzne nie wspierały hotpluga, co nie? Co nie jest w sumie do końca prawdą, bo trzeba by się było najpierw zastanowić nad potencjalnym zastosowaniem. Po co mielibyśmy w ogóle podczas działania naszego komputera wypinać czy wpinać kartę graficzną? I jak się tak nad tym zastanowić, to jest jeden scenariusz, kiedy moglibyśmy chcieć coś takiego zrobić. Zrobiłem kilka filmów na temat E G P U do laptopa. W nowszych laptopach działa to na zasadzie Thunderbolta, a Thunderbolt tak naprawdę to nic innego jak tunelowanie P C I Express przez jeden przewód. Więc o ile faktycznie wypinanie fizycznie karty ze slotu jest głupie i nie róbcie tego w domu, to w rzeczywistości pod spodem zarówno software, jak i hardware technicznie byłby wspierany. Być może pamiętacie, nagrywałem kiedyś film o takiej serwerowej karcie graficznej Nvidia Tesla. To są specjalne karty, które wykorzystuje się do obliczeń. I tak się akurat składa, że Nvidia Tesla na przykład wspiera coś takiego, jeżeli mamy odpowiedni sterownik zainstalowany na naszym serwerze i możemy go sobie taką kartę dynamicznie wpiąć i wypiąć do naszego serwera I nie będzie to powodowało żadnego crasha. Ale też jak sami zobaczycie, ta karta nie ma żadnych wyjść wideo, więc w przypadku serwerów to działa w troszeczkę inny sposób i tam takie cuda się robi. Tak samo systemy operacyjne wspierają coś takiego, gdybyśmy na przykład chcieli sobie podzielić tą kartę graficzną na wirtualne karty graficzne, bo jest coś takiego, da się coś takiego zrobić, to wtedy moglibyśmy sobie taki kawałek tej karty graficznej przekazać do maszyny wirtualnej, albo większy kawałek. I to również może działać w locie, więc o ile w konsumenckich komputerach wypinanie karty graficznej jest głupie, nie ma sensu i nie róbcie tego, tak w przypadku gdybyśmy chcieli podłączyć sobie kartę graficzną przez Thunderbolta albo mielibyśmy serwer i na przykład kartę graficzną taką jak Nvidia Tesla, to technicznie jest to wykonalne. A teraz zobaczmy, czy nie zepsuliśmy naszego biednego G T X sześćset sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że nie. Je, nie ubiliśmy karty, dobrze. A co będzie, gdy z naszego komputera wypniemy RAM? Oj, tu może się zrobić naprawdę ciekawie. Spróbujemy to zrobić w ten sposób, że ja po prostu odbezpieczę tą jedną, jeden z tych modułów i zobaczymy, czy to w ogóle się nie skraszuje na samym starcie. Aha, gotowe. No ale to może zróbmy to w drugi sposób. Odpalmy w takim razie z jednym modułem komputer i spróbujmy w locie dołożyć ramu. Pojawi się w menadżerze zadań? Nie wiem, choć się domyślam. Jestem przekonany, że więcej ramu nam się nie pokaże, ale ciekawy jestem, czy się komputer skraszuje po prostu. No patrzcie, wrzuciliśmy moduł. Co prawda nie pokazało nam oczywiście większej ilości pamięci. Szkoda, to by było bardzo zabawne. Natomiast sam komputer nie skraszował się, gdy wrzuciliśmy mu po prostu dodatkowy moduł. No i jeżeli chodzi o takie gorące przyłączanie czy odłączanie modułów RAM, to powiem Wam, sam zacząłem się zastanawiać, czy to w ogóle jest technicznie wykonalne, czy ktoś to kiedyś gdzieś zrobił. I tutaj znowu możemy to podzielić na dwie kwestie, czyli kwestię hardware'ową i kwestię software'ową. I po stronie software'owej okazuje się, że zarówno Windows Server, jak i Linux obsługuje takie gorące przyłączanie pamięci. I ktoś z Was może się zastanawiać, serio? Ale to po co? Ano po to, że jeżeli na przykład taki Windows Server czy Linux działa w maszynie wirtualnej, to niektóre hypervisory pozwalają nam na dołączenie większej ilości pamięci operacyjnej do maszyny wirtualnej właśnie w locie. Jeżeli hostujemy sobie jakąś usługę, nagle więcej osób zaczyna korzystać z tego, zaczyna nam brakować pamięci, to właśnie są takie możliwości, które pozwalają nam w taki gorący sposób dołożyć tej pamięci wirtualnej RAM do naszej maszyny wirtualnej. No właśnie, ale czy da się to zrobić bezpośrednio w hardware'ze? I to była taka sytuacja, gdzie zacząłem szukać, kopać, kopać, kopać i im dłużej kopałem, tym więcej znaków zapytania miałem, Bo hipotetycznie udało mi się znaleźć jeden serwer Della, PowerEdge sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt, który w swojej specyfikacji ma faktycznie wyszczególnione, że w locie jesteśmy w stanie dołożyć pamięci. Jest ona jako hot plug. Było to bardzo ciekawe, bo z całego portfolio Della wygląda na to, że to był chyba jedyny serwer, który na coś takiego pozwalał, ale nie znalazłem ani żadnego filmiku, gdzie ktoś robił coś takiego, że właśnie w locie dokładał pamięci do tego serwera, więc nie wiem dokładnie, jak to wyglądało. Z pamięciami RAM może być też ciekawa kwestia, bo mamy coś takiego jak memory mirroring i w niektórych serwerach działa to w ten sposób, że upraszczając, tworzymy sobie taki jakby RAID jeden z naszej pamięci operacyjnej. To znaczy, że ta sama zawartość pamięci jest naraz w dwóch modułach. W myśl tego, że jeżeli podczas pracy jeden moduł ulegnie uszkodzeniu, to serwer się nie wywali i będzie mógł dalej pracować. Konsekwencją oczywiście takiego podejścia jest, tak jak w przypadku dyskowego RAIDu jeden, no mamy de facto połowę pojemności naszych modułów. Ale jeżeli mamy naprawdę jakąś krytyczną usługę, która musi działać choćby nie wiadomo co, to jest to rzecz, którą można rozważyć. Ale także z tego, co się dowiedziałem, w niektórych serwerach jest coś takiego jak memory sparing. I tutaj zasada działania jest taka, że jeden z fizycznych modułów nie jest jakby używany. Jeżeli serwer wykryje, że z jednym modułem coś jest nie tak, jest w stanie przenieść zawartość tej pamięci do tego modułu, który jest, można powiedzieć, tym takim kołem ratunkowym, tym takim kołem zapasowym. Natomiast nie udało mi się znaleźć stricte przykładów ani wprost napisane, czy jeżeli korzystamy z takiego memory sparingu czy memory mirroringu, jeżeli jeden moduł padnie, czy możemy go wtedy faktycznie w locie wymienić na sprawny? I to jest pod znakiem zapytania, więc jeżeli ktoś z Was pracuje w data center i ma taką wiedzę, to napiszcie komentarz, bo jestem naprawdę mega ciekawy. Tak całkiem hipotetycznie, jeżeli by jako komputer zakwalifikować taki serwer typu mainframe, czyli taki jak na przykład nagrywaliśmy superkomputer w Krakowie, to tam mamy poszczególne komputery czy blade'y, które możemy wyciągnąć podczas działania całości komputera. Więc jeżeli byśmy wyciągnęli takiego blade'a i wymienili w nim RAM, to teoretycznie to może trochę się liczy jako wymiana pamięci podczas działania komputera jako całości? No nie wiem, to już takie trochę naciągane, co nie? Wracając na ziemię do naszego komputerka, co się stanie, jeżeli podczas jego pracy ściągniemy chłodzenie z procesora? Czy procesor się spali? No, podczas działania pulpitu widzę, że tu mamy jakieś trzydzieści sześć stopni, to jakiś był taki skok do czterdziestu sześciu.
Wyciągnąłem nasze chłodzenie. No i zobaczcie, mamy zdjęte chłodzenie z naszego procesora. No i rzeczywiście temperatura idzie tutaj ku wyższemu. Przyznaję, wygląda to giga niepokojąco, gdy trzymam chłodzenie z komputera. Tu widzę, że jest po prostu sam procesor. Odpalmy teraz na przykład jakiś folder, że tutaj sobie coś będziemy chcieli chodzić, tutaj jakieś pliki sobie poprzeglądamy, klik, klik. O, już osiemdziesiąt stopni, co się dzieje, tutaj teges, tak, tu myk, myk, pyk. Odpalmy sobie na przykład Steama, żeby się Steam odpalił. O, już patrzcie, dziewięćdziesiąt, sto! I tutaj niżej zobaczymy, że spadają nam zegary naszego procesora. I tak, o ile nie powinniście naturalnie ściągać chłodzenia z waszego procesora podczas działania komputera, to nowoczesne procesory i płyty główne działają w ten sposób, że po prostu obcinają zegary tak, żeby nie przekraczać tego progu stu stopni. No i w momencie, gdy ten próg stu stopni będzie utrzymywany zbyt długo, komputer po prostu się wyłączy. Dobra, a zobaczymy, czy naszą dmuchawką? No, patrz, to daje. Mamy wyższe zegary. To jest bardzo nieefektywne chłodzenie, ale patrz, patrz, spadło do dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Właściwie samo przyłożenie do, do bloku procesora, o, zobaczcie, już zaczęło odbierać ciepło. Patrzcie, nawet go nie zamontowałem i nie podłączyłem wentylatora. No to final boss. Spróbujmy teraz y, po prostu otworzyć to zabezpieczenie socketu na procesorze. No i otwórzmy to. Już chyba się skraszowało, no nie? Tak, więc po prostu nie działa. Czy jak go teraz zamkniemy, czy zacznie nagle magicznie działać? Nie.
A few minutes later.
Procesor działa po włożeniu go z powrotem do socketu, po włączeniu komputera. Nie uszkodził się, na całe szczęście, bardzo dobrze. I teraz tak, zrobimy sobie kolejną rzecz. Ja jestem ciekawy, czy procesor będzie działał, czy się nie skraszuje, gdy w trakcie działania komputera mu odepniemy wtyczkę E P S. Część zasilania komputera jest oczywiście dostarczana przez dwudziestoczteropinowe złącze. Dobra, no to spróbujemy. Ja tutaj mam te wtyczki. No, chyba mu się to nie spodobało, co nie? A co będzie, jak do tego ośmiopinowego złącza wepniemy tylko takie jedno czteropinowe? Na jednym czteropinowym chyba mhm, odpali bez problemu, ale jak mu wyciągnę to jedno czteropinowe, to będzie raczej niezadowolony. Mhm. I myślę, że podobny scenariusz będzie, gdy wypniemy to dwudziestoczteropinowe złącze. Teraz będę jak Thor się z tym siłował, jak zawsze. Nope. I na swój sposób myślę, jest to dość niesamowite, że pomimo tego, że zrobiliśmy tak wiele głupich rzeczy z tym komputerem, Nadal działa, nadal nic się nie stało. Nie znaczy to, że rekomenduję robić Wam to samo w domu, bo zawsze coś może pójść nie tak. Mimo wszystko to jest elektronika. Zrobicie gdzieś niechcący zwarcie i będzie pozamiatane.
Zresztą sprzęt można uszkodzić też w dużo głupszych sytuacjach, czego ja też jestem świetnym przykładem. Ostatnio niefortunnie dotknąłem kartę Titan w okolicy złącza S L I, przeskoczyła iskra i musiałem wysłać kartę na naprawę, więc tu serio nie ma żartów.
Jasne, ja też mógłbym na siłę spalić ten komputer, mógłbym gdzieś zrobić zwarcie na płycie głównej i byśmy byli ugotowani. Natomiast nie o to chodziło, żeby w tym filmie zepsuć komputer, tylko chodziło o to, żeby pokazać Wam, co się dzieje, co hipotetycznie w niektórych przypadkach można podłączyć, co można odłączyć i jak się taki komputer będzie zachowywał. Więc myślę, że ci z Was, którzy liczyli na to, że dzisiaj tego kompa usmażymy, to będą troszeczkę rozczarowani. Ja mimo wszystko się cieszę, że sprzęt mi się nie zepsuł. Powtarzam po raz sześćset trzydziesty czwarty, nie róbcie tego w domu i mam nadzieję, że z tego filmu również czegoś się dowiedzieliście. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. Bye.